Rozwiązywanie zadań szachowych jest jedną z najważniejszych, o ile nie najważniejszą częścią treningu każdego szachisty. Przyjmuje się wedle statystyk, że około siedem na dziesięć partii do rankingu dwa tysiące elo właśnie przegrywanych jest na zasadzie podstawek materiału, podstawek właśnie różnych kombinacji na szachownicy. Dlatego dzisiaj pokażę Ci na moim przykładzie i moją metodą, jak można skutecznie trenować taktykę i jak konkretnie monitorować swój progres. Mi to bardzo pomogło, kiedy wbijałem ranking dwa tysiące sto pięćdziesiąt elo, miałem bardzo duży spadek i w ciągu kilku miesięcy, o pięciu sześciu miesięcy wbiłem ranking dwa tysiące czterysta osiem, także całkiem niezła zaliczka rankingowa, muszę przyznać, a tym bardziej ta metoda jeszcze będzie lepiej działała dla zawodników, którzy mają niższy ranking ode mnie, także naprawdę można to wykorzystywać. No i co potrzebujesz? Jedyne, co będziesz potrzebował na dzisiejsze nagranie, żeby dobrze tą metodą właśnie przetrenować i poznać, potrzebujesz zeszyt i tak naprawdę długopis. I to będzie tyle. Ja Ci pokażę resztę, co powinieneś robić i oczywiście jakie materiały stosować, aby zmaksymalizować swój trening. Siema, trochę z innej perspektywy, ale chcę, chcę to fajnie pokazać dzisiaj, jak to można zrobić. E, no tak, jeżeli chodzi o, o tą taktykę, dużo osób dopytuje, dużo osób pyta, także dzisiaj chcę to pokazać, jak to można zrobić i dlatego też nagrywam wideo trochę z innej perspektywy, ale mam nadzieję, że będzie dla Was to po prostu bardzo użyteczne i będziecie mogli to wykorzystać u siebie właśnie w, w treningu. E, także jeżeli chodzi o materiały, jeżeli chodzi o inne rzeczy, e, to ja jestem fanem, żeby jednak to zadanka zapisać, rozwiązania na kartce i później sobie weryfikować listę. Zaraz Wam pokażę, później jak Wam pokażę, jak to się rozwiązuje, żebyśmy wiedzieli co i jak. Także mamy zeszyt, obojętnie A pięć, A cztery, nie ma to najmniejszego znaczenia, czy macie taki, czy taki. Po prostu, żebyście mieli taki zeszyt po prostu na rozwiązywanie taktyki, to będzie bardzo dobra sprawa. Także sobie tutaj otwieracie. Ja już to sobie otworzyłem, przygotowałem rzeczy. No i tak, jeżeli macie jakąś sesję taktyki, no to oczywiście potrzebny Wam będzie długopis, tak, jakby, żeby zapisywać te rozwiązania. I ogólnie zasada jest taka, że ja polecam, aby nie iść na ilość, tylko iść na jakość. Czyli jeżeli macie w tym wypadku jakieś kombinacje tego typu rzeczy, no to przede wszystkim chodzi o to, żebyście z dnia na dzień rozwiązywali te rzeczy. Czyli zawsze na samej górze, jak sobie pykacie jakieś taktyki, to też buduje bardzo fajne nawyki. To zapiszcie sobie po prostu datę, nie? Czyli lecicie sobie, nie wiem, dzisiaj jest który tam, dwudziesty dziewiąty, tak? dwudziesty dziewiąty zero czwarty dwa tysiące dwudziesty czwarty. Sorry za moje pismo, no ale no, ładniej, ładnie wam nie napiszę z aktualnej właśnie sytuacji, ile mam rzeczy obok siebie, także jest tak jest. Także piszcie sobie datę, nie? Kiedy macie danego treningu. Ja zawsze bardzo zachęcam i polecam na przykład, jeżeli chodzi o to, no to zapisywać sobie jeszcze, ile trwała dana sesja, czyli w tym wypadku no ja z reguły robię sobie trzydziestki albo czterdziestki piątki. Wiem, że może za mało, jak dla takiego zawodnika, no ale jest też dużo innych elementów do pokrycia. Każdy ma jakieś tam swoje możliwości czasowe, także ja polecam w tym wypadku, żeby lecieć na, jeżeli jesteście powiedzmy takim początkującymi, to chociaż żeby te pół godzinki, piętnaście minut dziennie, żeby zrobić. Czyli powiedzmy sobie zapisujcie, ile trwa dana, dana sesja, nie? Czyli tutaj mamy, jeżeli chodzi o to, czas danej sesji treningowej. I teraz bardzo ważna kwestia. Jeżeli macie jakiekolwiek zadanko na przykład, nie? No to w tym momencie ja na przykład robię tak, że zawsze zapisuję sobie tutaj po prostu numer danego zadania, tak? Czy tam jest, nie wiem, sto pięćdziesiąt, czterysta dwadzieścia, sześćdziesiąt dziewięć, tak? jeden, dwa, trzy, cztery, obojętnie, tak? Piszecie i macie tutaj po prostu pozycję do rozpykania. I teraz jeżeli chodzi o zapisywanie rozwiązania. Teraz jak mówimy o rozwiązaniu, no to weźmy sobie na warsztat dwie pozycje. Jedna będzie dla czarnych, druga będzie dla białych, także żebyście wiedzieli, jak zapisywać kolorem białym i czarnym dane pozycje. Pierwsza pozycja będzie właśnie, no wybrałem sobie z książki po prostu Alexa Smitha. To będzie, to będzie książka Woodpecker Method, także tutaj bardzo, bardzo fajna książeczka do rozwiązywania taktyczki, ale też tam będą prostsze przykłady, także wam pokażę, jak to mniej więcej działa. Zauważmy sobie, mamy taką oto pierwszą pozycję. Będziecie pewnie teraz widzieli na wideo gdzieś po prawej albo po lewej stronie obok mnie taką pozycję, także spoko, nie przejmujcie się. Macie, mamy pierwszą pozycję, no i teraz mamy oczywiście zapisywanie rozwiązania, także no wiadomo, patrzymy sobie na pozycję. Jeżeli rzeczywiście macie jakieś mega skomplikowane pozycje, możecie na przykład sobie na szachownicy ustawić. Też zachęcam, powiedzmy, kiedy sobie rozwiązujemy jakieś, powiedzmy, etiudy, takie powiedzmy zadania bardziej skomplikowane, żebyśmy też mogli sobie tą deskę wizualizować. Ale jeżeli mam taką prostą taktykę, którą chcemy raczej tak delikatnie poćwiczyć, no to wtedy zapisujemy sobie, możemy też sobie patrzeć na kompie, spoko, nie ma problemu, jak są jakieś chess kropka comowe zadanka, nie? I w takim wypadku ja polecam tak, jeżeli mamy pierwszą pozycję, no to oczywiście widzimy, że jest ruch czarnego, tak, ten, ten czarny trójkącik, czy tam kwadracik będzie zawsze obok, obok przykładu. I w tym wypadku piszemy rozwiązanie. Jako że jest posunięcie czarnego, no to z reguły jest tak, że jak jest posunięcie czarnego, musimy zacząć od trzech kropek. Także tutaj jedna, druga, trzecia czarna, czarnych posunięcie, czyli trzy kropki, od tego zaczynamy. No i w tym wypadku, no to widzimy tak jakby tę, tą kombinację i zapisujemy nasze potencjalne rozwiązania. Czyli tu będzie, ja już widzę, że będzie to posunięcie wieża H dwa plus, tak? W tym wypadku będzie to król na H dwa, tak, jeżeli chodzi o to. No i po prostu po tym król na H dwa będzie wieża H osiem z matem. Widzicie, że tam są różne takie momenty, jeżeli chodzi o zaznaczanie. Też wam wstawię linka na, do mojej strony, tam gdzie ja tam wyjaśniam, jak się zapisuje notację szachową, ale ogólnie tak mniej więcej można by to było rozwiązywać. Także mamy to rozpykane, zadanko pierwsze pękło, widzicie, bardzo prosto, bardzo przyjemnie. No i teraz możemy sobie przejść właśnie do przykładu numer dwa. Jeżeli pierwszy już wiem, że jestem, to jest moje finalne rozwiązanie, to oczywiście w tym wypadku idę sobie do tego kolejnego zadanka. No i w drugim zadanku widzimy, że to jest partia Steinitza z Wilsonem, Londyn tysiąc osiemset sześćdziesiąt dwa, także bardzo spokojna pozycja znowu, czyli spokojna, bardzo przyjemna pozycja do rozpykania. No i widzimy, jest posunięcie białego, jest ten taki biały trójkącik, kwadracik obok przykładu. Czasami jest też jeden zero wpisane, ale jakby to, to w ogóle nie ma znaczenia. No i co, widzimy taką, taką pozycję i teraz tak, jako że jest posunięcie białego, to nie musimy pisać tych trzech kropek w tym wypadku. No i ja tu już widzę rozwiązanie, że może być to posunięcie na przykład wieża na F osiem szach, tak, wieża F osiem plus, plus oznacza właśnie szacha, goniec wtedy bije na pole F osiem, goniec na F osiem. Sorry za moje pismo, no ale wiecie, lepiej na razie nie napiszę w tym wypadku. Zaraz wam pokażę, jak to u mnie wyglądało w takiej normalnej sesji. I wtedy grałem posunięcie D sześć, D sześć szach, goniec na jeszcze E sześć się może zasłonić w tej pozycji, tak, bardzo istotne. No i po tym gońcu na E sześć dajemy elegancko mata. Także tak mniej więcej powinna wyglądać ta nasza sesja rozwiązywania e, taktyki. No i cóż, jeżeli powiedzmy taką sesję skończycie, czyli powiedzmy sobie ustawicie na, na telefonie, nie? Pół godziny i po tych, i po pół godziny wam telefon zadzwoni, macie tam ileś tych przykładów rozpykanych, wtedy musicie zweryfikować swoje rozwiązania i sprawdzić, co poszło dobrze, a co poszło źle. No i tutaj trzeba zawsze zweryfikować, jeżeli chodzi o to, które ewentualnie motywy działają, które nie. Powiedzmy, może być sytuacja taka, że powiedzmy rozwiązujecie perfekcyjnie przykłady na przykład związane z jakimś powiedzmy podwójnym uderzeniem, a na przykład jakieś związanie trochę wam nie siedzi, także to wtedy można zweryfikować. No i wtedy jak już widzicie to, to rozwiązania czy coś tego typu rodzaju, to możecie sobie sprawdzić waszą dokładność i to jest w ogóle bardzo ważne w kontekście treningu właśnie waszego taktycznego, kombinacyjnego, żebyście zawsze monitorowali swój progres. Także w tym wypadku sobie weryfikujemy, no ja widzę, że te dwie pozycje się mi zgadzają, także w tym wypadku, jeżeli macie zielony, to sobie to możecie dać sobie zielony. Ja jestem cebulą, mam tylko czerwony, także nie, nie używam więcej tych markerów. Biorę sobie czerwony, daję, że mam okejkę, drugi też mam, że mam okejkę. Jakby było źle, to też mogę na przykład, jeżeli by było coś złego, powiedzmy, bym powiedział jakieś inne posunięcie, mogę powiedzmy dać sobie tutaj, że jest błąd na przykład i wtedy pokazuję tam jakieś inne posunięcie, tak? Że to było rozwiązanie, no i tutaj powiedzmy tak to się ta pozycja kończy. I w ogóle no tak to mniej więcej działa, jeżeli chodzi o to i jak to powinno u was docelowo wyglądać, to już pokazuję. Otóż w moim zeszycie tylko sprawdzę, żebyście dobrze widzieli. To jest taki mój zeszycik, który sobie ostatnio założyłem, bo ostatni już został cały zapisany, niestety, także musiałem kupić sobie drugi. U mnie to wygląda następująco, czyli patrzcie, mam tu jakąś tam taktykę, zaczynam sobie to rozwiązywać, zauważcie, piętnasty zero czwarty, no tam jakieś Iwaszczenko sobie robiłem w ramach takiego treningu, polecam, zresztą za chwilę będę wam pokazywał dokładnie źródła, z jakich możecie korzystać, z jakichś książek, które wam da bardzo fajne, bardzo fajne value pod to. Także zauważcie, jest tu zeszyt zacząłem, tam nieważne, jest jakaś, jakaś książka, data i oczywiście ile trwała minut sesja. No i tu patrzcie, leciałem sobie zadanka elegancko, co poszło dobrze, co poszło nie. I tak, tutaj zauważcie, że u mnie jest trochę inaczej.
Mianowicie u mnie jest tak, że są jeszcze jakieś takie kropki, raz, dwa, trzy, tu jest sporo kropek, nie? I to są zadanka, w których ja na przykład się musiałem chwilę zawiesić i musiałem sprawdzić, czy to jest rzeczywiście to rozwiązanie. Czyli jeżeli macie taką kombinację, że wiecie, tak wiecie, na pstryknięcie palca perfekcyjnie wiecie, jak coś rozwiązać i nie macie wątpliwości albo widzieliście tą kombinację, możecie to skipnąć, jeżeli chodzi o weryfikację rozwiązania. Ale jeżeli macie taki nawet moment, sekundę zawahania, że nie wiecie, jakie jest rozwiązanie, no to wtedy piszecie sobie kropkę obok i wtedy macie to zadanie później zweryfikować, sprawdzić, czy rzeczywiście zostało rozwiązane dobrze. No i zauważcie, dałem sobie tej kropkę i rzeczywiście nie byłem pewien, bo e, zauważmy, że ja dałem dama E pięć, goniec na E sześć, wieża D sześć, dama B cztery, koń C trzy plus minus dałem, nie? E, I się okazało, że w kluczu najlepsze posunięcie to było posunięcie wieża na, wieża na D osiem. Ale jak sobie później sprawdziłem tą pozycję, byłem bardzo ciekawy, czy to rzeczywiście działa, no to jak się okazywało, e, dałem sobie X mimo wszystko. E, to było alternatywne wieża D osiem, ale rzeczywiście dama, e, wieża D osiem było dokładniejsze, ale dama na E pięć było też wygrywające, ale mniej dokładne i uważam, że w tym momencie nie ma marginesu błędu. Nie? Jeżeli tam było klarownie, forsownie wygrywane, nie ma o czym mówić, to była po prostu lepsza droga, bo w partii czasami możemy mieć inną ścieżkę, ale możemy się pomylić albo być po prostu trudniej to coś zrealizować. No i oczywiście po takim zweryfikowaniu, patrzcie, tu w ogóle mam sobie posunięcie dwadzieścia, dwadzieścia jeden. W tym wypadku zrobiłem błąd wieża na E sześć F E, hetman na G sześć, tak, no i się okazywało, że w ogóle w pierwszym ruchu zrobiłem bubla. E, tak, tutaj też warto sobie zapisywać, dlaczego to był bubel na przykład. Ja już później sobie sprawdziłem, to wiedziałem mniej więcej, dlaczego to jest błędne, także możemy sobie pójść, no i widzimy, że dałem X-a, koń na H pięć, wykrzyknik G H, koń E sześć plus minus, to wygrywało. E, znowu, jeżeli chodzi o notację, to macie tam, wstawię wam linka w opisie tego filmu, żebyście wiedzieli, o co chodzi, nie? Także tu macie rozpykane, no i wtedy macie, podsumowujecie, liczycie sobie po prostu, ile macie na końcu po takiej sesji, e, zauważcie, liczycie sobie, ile mieliście dobrze, ile mieliście źle rozpykanych przykładów, tak, z tych, z tych kropkowanych, albo po prostu ze wszystkich, powiedzmy. Polecam wam tak, jeżeli jesteście początkującymi, no to każde zadanko sprawdźcie, każde. Jakby ja jestem trochę bardziej zaawansowany, to sobie mogę pozwolić na ewentualne, wiecie, kombinacje i dostosowanie pod siebie tego, tego sposobu, ale jeżeli chodzi o to, no to polecam zdecydowanie, żebyście każde zadanko sprawdzili później, czy macie dobrze rozpykane, czy też nie. To tam taki, wiecie, taki fajny jeszcze będziecie mieli booster, bo sobie przypomnicie dokładnie, co było w danej pozycji. Także tutaj mamy oczywiście rozpykane, no i sobie sobie policzyłem, ile tam jest dobrze, czyli policzyłem sobie, ile tych było zadań, było trzydzieści cztery zadanka, no i później, sorry, urwało mi nagrywkę, za długo gadałem, także jeszcze szybko wróćmy do tego. Jak widzimy, mamy dwa xy, tego, ten sobie możemy policzyć, ten możemy sobie policzyć powiedzmy jako ten alternatywny, także powiedzmy, że to jest ok, ale jednak było coś dokładniejszego, czyli tutaj dwa posunięcia, dwa dwie pozycje były źle rozwiązane, no i w tym wypadku trzydzieści dwa na trzydzieści cztery, czyli mam, policzamy sobie ilość zadanek, czyli tu miałem prosto do policzenia, no i po prostu wyliczam sobie procenty, sprawdzam i tak mniej więcej sobie mogę weryfikować. Tak samo w innych przypadkach sobie możemy tak samo robić, patrzcie na innych tutaj przykładach, no i wydaje mi się, że tutaj dosyć, znowu patrzcie, alternatywnie, tak, tu znowu jakieś tam x-y się pojawiają, to jakiś x zupełnie zauważcie, totalnie nie wiedziałem na przykład, nie? sześćdziesiąt dziewięć, co to za zadanko? Się okazywało, że tam jakiś był po prostu wieża H osiem, król F siedem, goniec E osiem i wygrywałem. Także Takie coś można sobie rozpykiwać. No i teraz możemy sobie śmiało przejść. Mam nadzieję, że was nie zanudziłem, jak to z mojej perspektywy wygląda. I po prostu zobaczymy sobie, jakie tam właśnie źródła możemy wykorzystywać, aby te pozycje rozwiązywać. Zauważcie też, jakby z dalszym ciągle rozwiązywaniem mam coraz mniej zadanek, czyli patrzcie, to mam osiem, dziewięć, czternaście, szesnaście, a na początku miałem trzydzieści cztery, nie? Czy tam trzydzieści trzy rozwiązywałem około. A no dlatego, że to jest tak skonstruowane, że niestety, ale no, czy tam stety właśnie, że te zadanka robią się coraz trudniejsze. I dzięki temu jakby ja jestem bardziej zmuszany do liczenia wariantów i trochę więcej mi to schodzi. Jakby mam te pół godziny ustawione na telefonie, później mi dzwoni po prostu po pół godzinie i ile, ile zdążyłem, tyle zrobiłem i później sobie podsumowuję, sprawdzam. Także tak to mniej więcej wygląda. Także teraz przejdźmy sobie do kwestii, jeżeli chodzi o źródła, z czego możecie w ogóle korzystać i jak z tego korzystać, żebyście mogli maksymalnie zmaksymalizować swój trening taktyczny. Dobrze, mamy już za sobą bardzo ważną część, czyli wiecie, jak rozwiązywać oraz w tym wypadku jak monitorować swój progres i jak oczywiście wszystko zapisywać. To teraz wam polecę kilka źródeł. Jakby uważam, że macie dużo aktualnie w dobie internetu jest tyle świetnych książek, źródeł, że naprawdę nie ma o czym mówić. No co mogę wam polecić? Jeżeli nie macie czasu albo macie powiedzmy czas taki bardzo ograniczony, jeżeli chodzi o swoje rozwiązywanie przykładów, no to oczywiście zachęcam, no macie na chess kropka comie jakieś tam kombinacje, tam chyba na tej podstawowej wersji to jest tam pięć maksymalnie dziennie, czy tam, czy tam dziesięć dziennie, jak się nie mylę, także tam możecie sobie zadanka rozpykać i to jest spoko. Jeżeli chodzi o takie moje czysto rekomendacje książkowe, no to nie ukrywam, że każdy zawodnik, w mojej opinii, czy to jest początkujący, średnio zaawansowany, powinien przejść przez taki cykl książek Iwaszczenki. I tutaj ja wam zostawiam w opisie tego filmu link do mojego artykułu, który dokładnie pokazuje, jakie to są książki i kiedy powinniśmy robić i jakie, jakie ilości zadanek rozwiązywać, żebyście mieli fajne wyniki, żeby to miało w ogóle sens, nie? Także książka jeden A, jeden B i tam chyba dwa albo nawet trzy jest jakoś tak, Iwaszczenki. Bardzo fajne kombinacje, super wchodzą jakby na wyższy poziom w trakcie rozwiązywania, także możecie sobie nawet nieźle poćwiczyć, także to polecam bardzo serdecznie. No i później macie tam inne książki do wyboru, powiedzmy jakiś jest Woodpecker, jakieś tam są jeszcze etiudy. Ogólnie powiem wam tak, zacznijcie sobie od jeden A, jeden B, zróbcie sobie dwójkę, później sobie możecie zrobić jakąś polgarową, na przykład tam, tam cztery tysiące kombinacji czy tam ileś, ale ogólnie macie czeską, macie tego Iwaszczenkę, może jakiś tam ewentualnie Woodpecker i później ekstra to zrobicie, w zależności od waszego poziomu, no to tam wszystko w tym artykule jest pokazane, jak powinniście to po prostu zrobić. Także no z mojej strony tyle, mam nadzieję w ogóle dajcie znać, czy wam takie materiały się podobają, bo będę takie coś w takim razie tworzył więcej tego typu materiałów, jeżeli wam się podoba oczywiście, bo może powiecie, że w sumie nuda, trochę przynudzam, no to wiecie, nie ma sensu, ale no chciałem się z tym podzielić, bo wiem, że wielu moich uczniów o to pyta, jakby nie wie, jak te zadania rozwiązywać. Dodatkowo Czasami zawodnicy też nie wiedzą, powiedzmy, którzy starają się wejść na tą kategorię wyżej, ale im brakuje tego, powiedzmy, liczenia wariantów, tego, tej właśnie, tego ogrania, tego, tej systematyczności. Także dajcie znać, czy wam się to podobało. No i cóż, na dzisiaj tyle. Mam nadzieję, że wideo wam się podobało, no i mam nadzieję, że uda wam się skutecznie właśnie wasze kategorie wbijać dzięki temu treningowi. Pamiętajcie, regularność, a nie ilość jednego dnia, tylko żeby się codziennie rozwiązywali. Także na dzisiaj tyle. Marcin trochę poprzynudzał, pouczył, ale mam nadzieję, że się przyda. Także do usłyszenia, trzymajcie się gorąco. Cześć!